Mhm.
Szybki refresh.
No tak, tylko że ten hajs się tutaj nie zmienia i patrz.
No i refresh fajny był.
Kurde, no bo trochę długo zbierał na te dziesięć koła, no to może lepiej, żebyś robił po tym tysiącu.
Ym.
Czekaj. Sprawdzę, czy...
Okej, to jest git. Kolejny YouTube odpalamy z muzyką, żeby mi zdjęli live'a, jebać YouTube'a. Au, au. No ogólnie to Dycha puszcza najlepszego hita na świecie. D jak dycha. Dobra, lecimy z tym. Od razu głośniej puszczę. Au, au, dokładnie.
Nie, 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 nie mogę gadać, bo się rozładuje mi telefon zaraz, wiesz? No dobra, dobra.
D jak dycha. D i ma D. Halo, halo, halo.
Siema.
Siema. D jak dycha. Gospodarstwo.
Twoja piosenka.
No. Zmieniam nazwę teamu ogólnie.
Jakiego? Na co?
Nie, jeszcze pogadam z drugim liderem. Spytam się, czy, czy zmieniamy nazwę teamu. Potem wszystkim muszę teammate'om powiedzieć, żeby zmienili se. No, e, powiem ci, że będzie zajebista nazwa, ale będzie długa. Szymicha, D jak dycha. Pornicha. Jak się skończy, to ja szybko sobie szybko załączę drugą muzykę, taką jedną, którą... Niektórym się ona nie podoba.
Tam sobie kupię, ale nie chcę budować.
Jak dycha. Wiecie, raz najebie cię jak psa, słyszysz? Grałem, grałem kreatywny, miałem dwieście dziesięć fragów.
Jeden zero.
Najwięcej z wszystkich.
Masz tysiąc?
O.
No dwieście, dwieście dziesięć fragów. Tak kompy robiłem tam. Tak ich kurwa. Że...
Zostaw słuchawki.
Po prostu oni tego nie zmieniają.
Co?
Tylko Takiego downa i trzeba było wyłączać grę.
Jest słuchawki.
O ty... O ty bezcześniku. Tu będzie...
Wcześniej?
Jezu. A, ta nazwa będzie naprawdę sztos. Mi, mi ona pasuje.
Jaka powiedz?
Zaraz, bo muszę, bo to jest najlepsza ever. Czekaj.
Siusiaczki, raz, dwa, trzy.
Dokładnie, nie, nie, nie.
Będzie, będzie się nazywał W C L J M O. W C L J M O. W C L J M O. O.
Tak, tak.
Wszystko co ludzkie jest mi obce.
Ale wejdź sobie teraz na sel.
Aha.
Sztos nazwa.
Dobra. Tak przechodziłem
Włącz sobie na
Ale to będzie...
Ile minut to zajęło?
Na razie sobie włącz ten taniec.
W C L J M O. Team będzie miał sześć literek, ale nazwa jest sztos. Wszystko co ludzkie jest mi obce, kurwa. Najlepsze. Napiszę... Napiszę mojemu teammate'owi.
Siema, można wyjdzie z psem? Ej, dobra, gdzie lecimy? Chodź na może hangary.
Pozdrów twoją siostrę ode mnie.
Co?
To była twoja siostra?
A to pewnie ten
To pozdrów ją ode mnie, jak jeszcze jest.
Czekaj, już zaraz.
Ej, ja sobie dzisiaj
Ja się boję.
No dawaj! Wyjebane mi w to.
Nie.
Boisz się, nie? Jebnie ci, nie? Bo cię pobije, czy cię co zje?
Nie.
To wtedy ja ją w pizdę ugryzę. No nie, on maloła dziesięć H P! Stary ci w dupę jechał, kurwo głupia. No, poduszkę mam niewygodną. To wszystko wina poduszki.
Tak.
Nie, leżę i mam pod głową poduszkę, bo tak lubię.
Aj, biorę ludzi do czwartej.
O, aha, nikogo na live nie ma, bo miałem długą przerwę. Jej.
Ja, ja jestem, ja jestem.
Tylko jedna osoba jest, czyli ty. No to, kurwa, co to za live?
Wow.
Raszyłem cię. Dawaj go, dawaj go. Dwóch jest. Uważaj.
Aj!
Spóźniony zapłon miałeś.
No wiem. Ale to się nie wolno tak przeszedł i leżę.
Dobra, patrz, patrz co, patrz co zrobię. Włączę na chwilę live'a i coś ci na szybko powiem.